Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Teraz znajdujemy się na bocznej postaci NoQuzo. Nadrobiłem tutaj pięćdziesiąt jajek, ale niestety nie da się przerzucać tego przez depo i muszę na tej postaci otwierać. No to lecimy. Będziemy otwierać je, nie otwierałem nawet razu, także będą takie trzy serie z otwierania tych jajek. Woda Szambo, fasolka, Yangi, Szambo, Yangi, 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 woda Sim, fasolka, woda Zin, Yangi. Sporo można z tego mieć tych wód. To nawet drogie jest. O, jest jedna rada. No tutaj głównie właśnie polujemy na rady. Ciekawe, ile z pięćdziesięciu jajek będzie rad. Później pewnie jeszcze dorzucę drugie pięćdziesiąt. O, tylko jedna rada. No, oceniam ten opening na średnio, al-, średnio albo nawet gorzej. No słabo bym powiedział. Hmm. To jakoś tak ustawimy, żeby było widać, co tu mniej więcej poleciało. A i jeszcze tutaj leci sok z owocu granatu i w ogóle nie poleciał w tym openingu. Dobra, to widzimy się w następnym za pół godziny. Druga seria otwierania pięćdziesięciu jajek. Ciekawe, ile rad poleci. Jedna. I to w miarę na początku, także możliwe, że będzie więcej. Druga, trzecia. Nieźle. Czwarta. No, teraz kozacko poleciało. Cztery, cztery rady, a wcześniej jedna. No i jest, jest ten jeden sok z owocu granatu, magiczny metal, te magiczne metale się później przydadzą też do ulepszania łuku tego nowego. Jak mi się uda wklepać dziesięć ludzi do tego, co mam teraz. Dobra. To widzimy się za chwilę w trzeciej serii otwierania tych pięćdziesięciu jajek. No i ostatnia seria, czyli trzecia z otwierania jajek. Yangi, fasolka, Yangi, Yangi, Yangi.
Jedna rada. Tych metali coś mało leci. Najwięcej fasolek. Hmm. Teraz trochę tego soku. Jeden metal. Kurde. Tylko jedna rada z tego openingu. Pierwsza seria drugiego openingu. Tutaj zostawiłem sobie trochę śmieci, bo nie wszystko się łączy. Później jak otwieram i to zajmuje mi dużo miejsca, mam tak porozrzucane te rady po kilka sztuk. Także niestety z tym syfem będę tutaj otwierał. No to lecimy znowu pięćdziesiąt jajek, także po skończeniu tego, tego openingu drugiego, którego teraz zaczniemy, będzie łącznie otwarte sto jajek i mniej więcej będzie można y, przeanalizować, ile czego leci na sto jajek. To jedziemy z tematem. Jedna rada, druga, trzecia. Powinny cztery polecieć. Mniej więcej tak średnio dropi tutaj. Jest czwarta. No nieźle, cztery rady. Druga seria drugiego openingu. Ile tym razem rad będzie? Jedna na razie. Druga. Ciekawe, czy polecą cztery. Trzecia. No już chyba czwarta nie poleci. No niestety nie. No, trzy rady nie jest źle. Trzecia seria drugiego openingu. Zobaczymy, czy teraz dopisze nam szczęście. Ale słabo. Tragicznie.
Jedna rada. No, cieniutko. Czyli łącznie było osiem rad ze stu jajek. Ze stu jajek było więcej. osiem rad było teraz, wcześniej było sześć, to jest czternaście. Czyli czternaście rad ze stu jajek. No to oceniam, że słabo. Jak liczyłem, że będzie gdzieś z dwadzieścia rad. No ale trudno. Sporo fasolek leci, także to też się przyda na zbijanie rangi dla Kuzo. Tak jak widać, jesteśmy teraz na postaci Kuzo i będziemy zwojować powtarzalny strzał do G. I jedziemy z tematem. Będę cisnął na radach, także to będzie szło nieźle. No tak to można czytać. Fajnie, że jest ten event, to nie potrzeba tak dużo tych książek, szczególnie dobre to jest, jak zwoujemy aurę na przykład, co i tak jest nieopłacalne, no ale mało książek idzie z radami i dużo taniej to wychodzi. No to miodnie wchodzi. Przekozacko. Chyba nawet jednej książki nie spali na radach. Także można sobie wyliczyć dokładnie. Od M jeden do G potrzebujecie pięćdziesiąt pięć książek, pięćdziesiąt pięć rad. No, nawet jednej nie spalił na dwadzieścia siedem książek łącznie. To już jest G jeden. Zostały mi trzy zwoje egzorcyzmu. To pociśniemy iskrzące uderzenie. jeden do M sześć, M sześć, no i pięć do M siedem. Pierwsza próba wbicia ognistej na P. Uwaga, uwaga, uwaga. Emocje rosną. Trenuj. Niepowodzenie. No i na zakończenie tego filmiku oddamy zającowi jajka wielkanocne. Zobaczymy, co dostaniemy ciekawego. Najlepiej jest oddawać o pierwsze oddanie tak zwane i sześćdziesiąt niebie-, fioletowych mikstur dużych. Najlepiej jest oddawać w przedziale levelowym między pięć pięć a sześć cztery levelem, bo na wyższym to dostajemy jakieś sushi z łososia, jakieś pierdoły i to się w ogóle nie opłaca wymieniać. A tutaj dostajemy roślinki bardzo często, które są drogie. Czerwone poty teraz, wcześniej był bez. Jedziemy dalej. Niebieskie.
Kurwa mać. Dajże mi chłopie co ciekawego. Czerwone. Róża alpejska, no w końcu. Oby do końca już coś ciekawego leciało. Fioletowe. Przydałoby się zielone jakieś. Kwiat kaki, co za syf. Róża alpejska, nieźle, nieźle. Czerwone boty. Nie ma jakoś specjalnie dużo tych jajek. Kwiat brzoskwini. Kwiat kaki. Czerwone boty, co za syf. Niebieskie. Mm, fioletowe, luksusowo. Chyba nie trafię zielonej. Srebrna strzała. Grzyby tła. Lipa. O, w końcu zielony. Też cena zielonych na pewno spadnie podczas tego eventu. Taka jest kolej rzeczy niestety, ale chciałbym sobie nadrobić tego dużo. Zielone znowu. Niebieskie. Bez. A teraz co ciekawego, niebieskie. No i ostatnie. Ostatnie? Nie, już nie ostatnie, bo już wszystkie oddałem. I z ciekawszych sto osiemdziesiąt fioletowych, dwieście bzu, trzysta róż alpejskich i kwiatów brzoskwini sto sztuk, reszta to jest syf. Tutaj reszta to, no jedynie te kwiaty kaki, coś tam. Tak sobie. Reszta lipa. Niebieskie, czerwone poty. Dobra, w tym filmie, w tym odcinku to już będzie wszystko. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. Na razie.